W naszym studiu zapowiadany gość, pani Agnieszka Mościcka, psycholog, psychoterapeutka z Instytutu Medycyny Pracy oraz ze Stowarzyszenia Przeciw Przemocy w Pracy Godność. Witamy serdecznie.
Witam.
Pani Agnieszko, czym jest zjawisko mobbingu? O czym w ogóle mówimy?
Generalnie mówimy o agresji, która człowieka może spotkać w miejscu pracy. O agresji specyficznej, bo wykonywanej w białych rękawiczkach. O agresji, która jest na pierwszy rzut oka mało spektakularna i mało widoczna, w związku z tym z diagnozą mobbingu są takie problemy, ale o agresji, która jest tak samo raniąca jak na przykład agresja fizyczna, o ile nie bardziej raniąca i niszcząca człowieka.
Gdybyśmy stworzyły sobie taki katalog zachowań mobbingowych, oznaki mobbingu,
Jest tego tyle, ile, że tak powiem, patologiczna fantazja sprawców im podpowiada. Także zachowań mobbingowych może być całe, całe mnóstwo. Jest kilka klasyfikacji, którymi posługują się fachowcy i które pomagają im to zjawisko zdiagnozować. I tutaj można mówić o działaniach mobbera, które są ukierunkowane na przykład na dobre imię, czyli na wizerunek osoby, która jest mobbingowi poddawana. Działania, które są ukierunkowane na jego relacje społeczne, które są ukierunkowane na jego zdrowie, czyli takie, które godzą w jakiś sposób w jego zdrowie. Również takie, które godzą w jego życie zawodowe, na przykład w pozycję zawodową, podkopują kompetencje, podważają decyzje. Właściwie katalog tych zachowań, ich spektrum jest takie, jak tylko chora wyobraźnia może sobie gdzieś tam puścić wodze i tworzyć.
to podajmy jakieś przykłady. Jeżeli jesteśmy w jakimś środowisku pracy, jakie zachowania mogą tak naprawdę, no, już możemy zaliczać je pod mobbing? Bo rozumiem, że zjawisko mobbingu dotyczy, kiedy przełożony wobec swojego podwładnego właśnie stosuje tą agresję, o której pani wspominała, ale też nie tylko współpracownik.
Tak. Nie tylko. Zgadza się.
Mhm.
Bywa tak, mobbing może spotkać pracownika zarówno ze strony przełożonego, jak i ze strony współpracowników, czyli kolegów, koleżanek. Ba, może też spotkać jakiegoś kierownika mobbing również ze strony swoich podwładnych, choć zdarza się to bardzo, bardzo rzadko, tak pokazują badania i analizy. A zachowania, które wchodzą które się wymienia jako zachowania mobbingowe, to są takie, które ewidentnie godzą w czyjeś poczucie godności, naruszają jego integralność czy psychologiczną i fizyczną również, bo i fizyczna agresja też może wejść w zakres mobbingu. Ale co to może być do konkretów? Może to być na przykład celowe izolowanie kogoś od pozostałych pracowników, dawanie mu na przykład jakiegoś pokoju gdzieś w odrębnym budynku bez możliwości połączenia się, komunikowania się z innymi kolegami, koleżankami, czy nawet z klientami. Też takie sytuacje spotkałam niestety w praktyce, w kontakcie z klientami swoimi. Mogą to być działania polegające na rozpowszechnianiu plotek, na pomawianiu, na przykład pomawianiu o bycie chorym psychicznie. To jest też patową sytuacją dla osoby, która doświadcza mobbingu, dlatego że no tutaj trudno jej się wtedy tłumaczyć przed osobami, które tam w swoim środowisku, że tak naprawdę chora psychicznie nie jest, bo to jest trochę jak tłumaczenie się, że się nie jest wielbłądem. Więc rzeczywiście jest to bardzo perfidna, że tak powiem, taktyka mobbera i bardzo, taka, która bardzo dotyka człowieka. No, tych zachowań może być jeszcze mnóstwo. Może być dawanie pracy zbyt dużo w stosunku do tego, ile można tej pracy wykonać, bądź jakie się ma przygotować.
A zbyt mało?
Zbyt mało również. Tak jest. Spotkaliśmy się z takimi przypadkami, gdzie osoby o wysokich kompetencjach, dużych ambicjach i rzeczywistych możliwościach no, nie dostawały nic, bądź dostawały prace, które były no, rażąco niegodne tego, co powinny tak naprawdę robić, a było to celowe działanie, a nie przypadkowe, bądź wywołane tam jakąś potrzebą firmy. Myślę, że to, co jest ważne jeszcze, co musimy powiedzieć, myśląc o zachowaniach mobbingowych, to to, że tak naprawdę, jak te też pani słyszy i państwo słyszycie, te zachowania mogą nam się zdarzyć w naszym życiu zawodowym. I teraz pytanie, kiedy one się zaczynają robić tymi patologicznymi <laughs> zachowaniami mobbingowymi?
Właśnie.
Otóż warto pamiętać, że mobbing od na przykład konfliktu bądź od zwykłego nielubienia się, no bo też nie ze wszystkimi się musimy lubić w pracy, różni się tym, że zachowania mobbingowe są celowe, ukierunkowane na to, żeby kogoś poniżyć, zniszczyć, można też powiedzieć, złamać mu taki kręgosłup jego psychiczny. I też, co jest dla nich charakterystyczne, to to, że trwają przez dłuższy czas.
Co to znaczy dłuższy?
Tutaj zdania są podzielone i zdania fachowców, praktyków, którzy, że tak powiem, diagnozują tę sytuację i również zdanie legislatorów, ponieważ badacze mówią, że dłuższy to znaczy co najmniej pół roku. Ale tutaj też praktycy sobie zadają pytanie i też sędziowie, no to co, trzymać człowieka pół roku w takiej sytuacji bycia, doświadczania mobbingu i dopiero wtedy móc to stwierdzić, więc nie do końca tak. Tutaj musimy oczywiście po ludzku patrzeć na sytuację każdą indywidualnie, interpretować i taką bezpieczną granicą, po której możemy już rzeczywiście z większym prawdopodobieństwem wnioskować, że to jest mobbing, to są tak mniej więcej 3 miesiące. Myśmy bym powiedziała, że to jest takim minimum. Choć jeśli na przykład sytuacja trwa 1,5 miesiąca czy 2, to też trzeba się nad nią pochylić i sprawdzić, czy spełnia inne kryteria mobbingu, bo zawsze lepiej być może podjąć szybciej działania niepotrzebne, niż nie podjąć wtedy, kiedy są bezwzględnie potrzebne. Także
Te zachowania, o których pani mówi, ja bym dodała, no nie wiem, na przykład jeszcze krzyk, to są, myślę, że dość typowe. Czy na przykład mogła pani wspomnieć o takich, które, no właśnie, panią nawet zaskoczyły?
Jacy moberzy potrafią być pomysłowi.
Mhm. To prawda, są takie sytuacje, które przerastają wyobraźnię, w cudzysłowie, tutaj schybiając sobie normalnego człowieka. Spotkałam się z taką sytuacją, która mi zjeżyła włos na głowie, z opisem takiej sytuacji, bo nie osobiście z osobami poszkodowanymi, ale osoba, która współpracuje z nami w stowarzyszeniu, się z nimi kontaktowała. To była sytuacja, kiedy przełożony wymagał od wszystkich osób zatrudnionych. To była dość specyficzna grupa akurat zatrudniona, bo to były kobiety, przeważnie w wieku takim przedemerytalnym, w każdym razie dojrzałym na pewno. I była to prywatna firma. Choć to, że to prywatna, to nic nie znaczy pod kątem tego, o czym dzisiaj rozmawiamy, ale o tym może będzie też chwila, żeby powiedzieć. W każdym razie to akurat była taka sytuacja i tam przełożony, witając pracownicę, codziennie zwracał się do nich w bardzo niecenzuralnych słowach, które aż trudno jest powtórzyć, na dzień dobry. A gdy któraś z nich chciała iść na przykład na urlop, bądź musiała z jakichś powodów, względów rodzinnych czy zdrowotnych, to musiała na hali przed swoim przełożonym przy innych koleżankach uklęknąć przed nim i poprosić go, żeby mogła iść na ten urlop. I on wtedy wydawał zgodę bądź nie.
Godziła się na to?
Godziły, tak. Ich było wiele i godziły się na to. Mhm.
Potem sobie porozmawiamy też o tym właśnie, dlaczego robimy takie rzeczy.
Mhm.
Ale chciałam jeszcze zapytać, czy zjawisko mobbingu jest czymś nowym?
Nie. Można powiedzieć stety i niestety. Mówimy o tym. Nowe jest mówienie o mobbingu.
No właśnie.
Natomiast tego typu relacje, jak nieszanowanie się w relacjach w miejscu pracy, czy wręcz że tak, atakowanie się w ten sposób w miejscu pracy istniało zawsze. Tylko pracownicy nie mieli możliwości wprost nazwania tego problemu, a w związku z tym też nie wiedzieli, do jakiego paragrafu się odwoływać, bo jeśli jest paragraf, to wtedy łatwiej z czymś walczyć, łatwiej o czymś mówić. Co prawda oczywiście mieliśmy w innych kodeksach wcześniej też różne paragrafy i mamy do tej pory dotyczące na przykład naruszania dobrego imienia, prawda? Też można było tutaj z tego tytułu różne sytuacje tego typu, o których mówimy w miejscu pracy.
Dyskryminacji może?
Na przykład też. Mhm. Można było się odwoływać. Natomiast ze względu na to, że to nie było nazwane wprost mobbingiem, to pracownicy czuli się trochę pogubieni i też no, ja mam taką świadomość prawną chyba generalnie społeczną, nie mamy jeszcze zbyt silnie rozwiniętą i też się gubimy trochę w gąszczu przepisów i możliwości. Więc dopiero nazwanie tego mobbingiem i wprowadzenie w 2004 roku do kodeksu pracy,
To bardzo niedawno.
bardzo niedawno, tak jest, otworzyło tą furtkę i wtedy dopiero zaczęliśmy o tym głośno mówić i całe szczęście, bo możemy też przeciwdziałać. A to jest największą wartością tego, że mówimy o czymś, o jakimś zjawisku.
Ja przygotowując się do dzisiejszego programu, doszukałam się też wywiadu, którego Pani udzieliła dla dużego formatu Gazety Wyborczej. I co mnie bardzo zainteresowało, wspomniała Pani o różnych takich przykładach filmowych i literackich, różnych postaciach, które są moberami.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wspomniała Pani na przykład o doktorze House'ie, co mnie bardzo zaskoczyło, bo nie wiem, czy wszyscy fani, którzy oglądają ten serial, mają w ogóle tego świadomość, że tam są zachowania mobbingowe, które on stosuje.
Mhm. Mhm. Hmm. Mhm. A to też w ciekawy sposób to pani ujęła, bo tutaj myślę takie dwie pieczenie przy jednym ogniu można upiec a propos tego tematu, bo rzeczywiście doktor House można stwierdzić, że jest moberem, ale drugie pytanie, dlaczego możemy mieć co do tego wątpliwości? Otóż kiedy sami nie jesteśmy mobbingowani, czyli nie doświadczamy tej sytuacji, to trudno jest nam ją dostrzec z zewnątrz. Dlatego też czasami świadkowie, no, mimo że są tymi świadkami w cudzysłowie, tak, to nie widzą tak naprawdę, co się dzieje, bo mobbing jest tak podstępną, można powiedzieć, taktyką. Przeważnie to tylko niestety ta ofiara go doświadcza w całej rozciągłości i ona czuje, że dzieje się jej krzywda, natomiast to otoczenie nie do końca. I być może dlatego też patrząc na to, co robi doktor House, jesteśmy w stanie zaakceptować te jego zachowania i nie interpretujemy ich, czy nie oceniamy jako negatywnych.
My akceptujemy to nawet mało, my go uwielbiamy, co po niektórzy, tak?
<laughs> Mhm, tak.
A jakie zachowania, które stosuje doktor House, właśnie są zachowaniami mobbingowymi?
Tutaj może narażę się fanom, ale tak dokładnie nie oglądam tego serialu, natomiast znam, więc postaram się jakieś tutaj sobie przywołać w pamięci.
No ja też nie, dlatego tak dopytuję.
Myślę, że to mogą być na przykład w relacjach zawodowych, w sytuacjach zawodowych, krytykowanie życia osobistego, na przykład współpracowników, bądź wytykanie im, szczególnie na forum publicznym, właśnie różnego typu szczegółów z życia osobistego czy prywatnego, które gdzieś tam mogą ich dotknąć, zawstydzić, zbić z pantałyku. To mogą być zachowania mobbingowe. Również, tak jak pani powiedziała, na przykład mówienie podniesionym głosem. Krzyczenie to jest forma agresji. Tutaj nie ma co do tego wątpliwości, nie musimy się o tym przekonywać, no chyba że krzyczymy, kiedy nie słyszymy zbyt dobrze, jesteśmy w takim otoczeniu.
Ja z tego, co pamiętam, jak oglądałam jeszcze tam na początku doktora House'a, on miał taką tendencję do ignorowania czyichś uwag, takich dla leczenia gdzieś wartościowych.
Tak. Mhm. Mhm. To prawda, to prawda.
Był taki wyższościowy, cyniczny.
Mhm. Tak, to się przejawia w zachowaniu właśnie tym, że na przykład ktoś nie słyszy tego, co inni mówią, nie słyszy ich pytań, czasami nie odpowiada na dzień dobry, na do widzenia, czasami nie zauważa, jak ktoś wchodzi do pokoju, czasami mówi o nim patrząc gdzieś obok, tak jakby tej osoby nie było w pokoju. Rzeczywiście to mogą być też zachowania mobbingowe.
Tylko że jak właśnie, ja prawdę mówiąc, jak oglądałam doktora House'a, to bardziej brałam to na karb tego, że no on jest taki cynik, taki sfrustrowany, taki pełen złości.
Mhm.
Nigdy nie pomyślałam rzeczywiście, że to są zachowania mobbingowe. A na przykład Gordon Ramsay, taki program związany z kuchnią.
Mhm. <laughs> Piękny przykład. Mhm.
Ja przyznam, że nazwisko jest mi znane, ale programu nie oglądałam. Gdyby pani mogła też podać takie przykłady tych zachowań.
Mhm. Hmm.
On tam krzyczy bardzo.
Tak, krzyczy bardzo. Polecam zobaczyć rzeczywiście przykład książkowy, wręcz podręcznikowy. Pomiata swoimi właściwie no nie pracownikami, tylko uczniami.
W jaki sposób to robi?
Krzyczy na nich. Właściwie głównie to jest krzyk. On się tylko i wyłącznie komunikuje poprzez krzyk. Również ubliża im, stosuje wulgaryzmy, nie wiem, pewnie nie, na tyle tłumaczenie nawet polskie nie pozwala, żebyśmy to wyłapali, ale stosuje różnego rodzaju epitety wobec nich, głupki, nieudaczniki i tak dalej. Jest to krytyka publiczna. Krytyka publiczna, która jest krytyką raniącą, nie ma nic wspólnego z krytyką konstruktywną. Poza tym też daje im czasami takie zadania, z których wiadomo, że nie będą mogli ich zrealizować. To też jest poniżające czy uwłaczające dla ludzi, kiedy no nie mogą czemuś podołać, już wiadomo to od samego początku.
Czy o zjawisku mobbingu mówimy wtedy, kiedy dotyczy to jednej osoby i mobber się koncentruje właśnie na tej konkretnej, czy też kiedy dotyczy to całej grupy?
Mhm.
W obydwu przypadkach mówimy o mobbingu?
Tak, w obydwu przypadkach mówimy o mobbingu i tak się to nazywa w Polsce. Natomiast jeśli chodzi o nazywanie i jak nazywamy mobbing wobec grupy, wobec pojedynczej osoby, też moberem może być grupa na przykład, bądź pojedyncza osoba, prawda? Więc to też jest... Tutaj dużo jest nieścisłości w świecie i naukowym, i praktycznym co do terminologii i jeszcze rozszerzając tutaj tę definicję i na Europę, i na cały świat. My w Polsce trzymamy się hasła mobbing. Mobbing dotyczy relacji w pracy i może to jest zarówno niewłaściwe traktowanie pod tym względem, o którym rozmawiałyśmy, pracownika pojedynczego, jak i pracowników. Aczkolwiek jeśli chodzi o mobbing wobec grupy pracowników, to tutaj nie ma bezpośredniego odwołania do aktu prawnego, bo w definicji kodeksu pracy jest tylko i wyłącznie jakby pokazany czy uwzględniony mobbing wobec jednej osoby, więc jakoś takich pozwów zbiorowych tutaj nie może być. <laughs>
Po przerwie porozmawiamy o tym, czy istnieje w ogóle coś takiego jak osobowość mobera.